Trzeba opodatkować śluby i chrzty w kościele.
Tak, to jest przychód z działalności, którą prowadzi Kościół katolicki, nierejestrowanej, w żaden sposób nie jest powiedziane, ile na tym zarabia. Jutro już przedstawimy, nie chcę wyprzedzać zdarzeń, propozycję dotyczącą funduszu kościelnego.
Ale to przynajmniej jedna informacja dotycząca propozycji.
Dotycząca składek płaconych przez księży, jeżeli chodzi o emerytury i finansowania tych emerytur.
No bo większość funduszu kościelnego, chyba 95% idzie właśnie na ubezpieczenia społeczne.
Tak, to nie jest, ale to nie jest jedyny problem, który jest.
I co chcecie z tym zrobić?
Właściwie fundusz kościelny to jest tylko taka mała część wydatków wszystkich na Kościół katolicki w Polsce.
Chce pani opodatkowania chrztów, chce pani opodatkowania ślubów, ale pogrzeby też?
Porozmawiajmy o tym. No jakiś sposób finansowania Kościoła musi...
No bo jak pani sobie to wyobraża? Jakby to miało wyglądać?
Rozpoczynamy dyskusję w tej sprawie.
Bo wie pani, że z tego co wiem, to jest tak, że za ślub i za chrzest są dobrowolne ofiary. To jak to ma być w tym momencie?
No one się nazywają ofiary, ale tak naprawdę jest to przychód przecież, tak? Tylko że w żaden sposób nierejestrowany i nieopodatkowany.
Mhm. I pani zdaniem proboszcz powinien się rozliczać co miesiąc właśnie z takich przychodów?
Myślę, że tak, że powinien wystawiać rachunek po prostu, bo też różne te ceny są w różnych parafiach, nie wiadomo czym uzasadnione.
Ale rachunek w kościele?
Jedne osoby muszą, no jeżeli mamy, nie wiem czy zgrzyta i my byśmy chociaż chcieli wiedzieć, nie mówię, że to ma być, może być opodatkowane, może nie być opodatkowane, ale chociaż powinniśmy wiedzieć, w jakiej części Kościół ma z tego przychody, ile tego jest.
To zgrzyta.